Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy u Andrzeja Sobkowiaka w ogrodzie. Gospodarz z Maciejem.
Z Maciejem. Obstawa.
Zaraz nagramy tutaj co nieco. Pokażemy Wam miskanty, bambusy, palmy i ogromne banany. Przejdziemy do ogrodu. Zaczynamy od tyłu. Jesteśmy w alejce miskantów. Dosyć gęsto. Nie tędy, zgubiłem się, ty! <laughs> Zaczynamy od tyłu z ogrodu. Alejka miskantów.
Idę ci na spotkanie. Żebyś nie zginął w labiryncie.
Idziemy, idziemy.
Wysunąłem peryskop.
Patrzcie jak, jak w buszu.
To jest taka kępa z Gracillimusa. W tym roku pięknie porósł, także nas nie widać za bardzo. A jeszcze nie ma kwiatostanów. No już chyba nie będzie. Ale to jest czysta radość po prostu posiadania miskantów w dużej ilości. No właśnie teraz, a nie wiosną, bo wiosną to jest zwykłe, czyste pole. A teraz y, apogeum.
No.
Uwaga. Wchodzę.
Chodź Maciej.
Teraz zobacz.
Chodź Maciej, ty będziesz tutaj.
Czekaj, bo nie mogę się wypchać.
<laughs> No i jesteśmy przy Szanghaju. Ile Andrzej mówisz ma lat?
Już teraz nie pamiętam, ale posadzony w dwa tysiące szesnastym lub piętnastym. Także no przynajmniej pięć lat ma. Jak na bambusa z jedno takiej pędowej sadzonki, jak ja to zawsze mówię, no to wyrósł całkiem spory.
Mhm. Bardzo pokaźna kępa.
Dodam, że jest na, właściwie na szczerym polu, bo zaraz obok um, są pola uprawne, także nie jest to między budynkami.
Te żółte łodygi to są oczywiście te starsze, te wszystkie zielone są z tego roku.
Tak, taki bambus dwa w jednym, złotawy.
Idziemy dalej.
Myślałem, że chcesz wejść coś jeszcze tutaj.
Ja chcę, czy ja chcę wejść?
Dobra, ja wchodzę.
Oczywiście.
Bo Maciej, Maciej wy, wyłoni się stamtąd.
Tomasz, nagrasz nas we dwóch.
Nie ma mnie.
Chodź Maciej, o tu.
Gdzie?
Nagrywamy, gdzieś tam koledzy czają się w krzakach. Przejąłem YouTube'a z Zibiego.
Idziemy.
Idziemy, idziemy.
Idziemy.
Idą, skradają się i wyszli na otwartą przestrzeń.
Jesteśmy.
Obowiązkowe ściskanie bambusa.
I sam Zibi. Szczęśliwy wśród bambusa, którego otrzyma ode mnie za super sadzonkę Helen's Hybrid.
Miś panda.
Po prostu nie mogłem się oprzeć, bo normalnie nie robię sadzonek Szanghaja i nie piszcie pod filmikiem, że chcecie Szanghaja, bo wam nie dam. Ale Zibi jak pokazał, co ma, super Helen's Hybrid, nie mogłem odmówić, także wymiana na najwyższym poziomie po prostu. Szanghaj za Helen's Hybrid. Tu jest ciekawostka o moim ogrodzie. Miscanthus lutarioriparius, czyli dosyć nowa rzecz. Rośnie, rośnie na stanowiskach mokrych. Jak widać na słońcu pięknie się wybarwia na taką śliwkę. Dosyć ekspansywny. Rozchodzi się dosyć głęboko, więc... Ale luźno jak widać i wędruje, nie pozostaje w jednym miejscu coraz szerzej, tylko z jednego miejsca idzie w drugi. No powinien dorastać nawet do siedmiu metrów w swoim no, strefie wy- występowania, także tutaj jest nawet nie połowa tego, ale jakoś ciężko mi uwierzyć w te siedem metrów. Jakby u nas miał pięć sześć, to już byłoby naprawdę coś.
No tutaj jest około trzy i pół metra, cztery, no nie?
No myślę, te cztery może mieć, no z dużym takim yy, zapasem.
cztery, cztery metry.
Brakuje mu tutaj wody. Widziałem w miejscu, gdzie, gdzie mm, kolega...
Chociaż ściółkowane i, i widać, że no
Ściółkowane tak, ale naprawdę nie podlewałem w tym roku. Widziałem to u kolegi, który posadził, podlewa dosyć mocno, nawozi. No, dwa razy grubsze pędy. Ale no też nie mogę pozwolić, żeby on tutaj rozrósł się nadmiernie.
tak jest.
Także ciekawostka, wychodzę teraz sobie zrobić może takie czyste.
Idziemy do kolejnej rośliny. No i jesteśmy już w samym ogrodzie. Tutaj same rarytasy, bardzo duża figa, trachykarpusy, daktylowiec. To jest duma Andrzeja. Bardzo ładny, duży. Niezwykły las bambusowy. Wszystko bardzo ładnie, efektownie wygląda. Idziemy dalej. Tutaj zaczynają się banany Musa basjoo. O, wysokość ma już ze cztery i pół metra. Zaraz Wam pokażę grubość pniaka w tym miejscu. No tak myślę, że tutaj przy samej podstawie będzie około osiemdziesięciu, może yy, dziewięćdziesięciu centymetrów, tak na oko.
Jubea chilensis, Gunnera manicata. No i
Maluszek.
największy banan u Andrzeja w ogrodzie, Musa sikkimensis Red Tiger. Grubaśne. No, chyba jeszcze grubszy od tego Basio tam w rogu. No i bardzo fajnie się u niego porozmnażał. Zimowanie w budzie styropianowej. I przejdziemy jeszcze do największej palmy. Jest to hybryda, tak? Dobrze mówię, Maciej? Hybryda.
No tak.
Największy Wagnerianus. I patrzcie na to. Największa palma w ogrodzie.
Sam stanę za nią dla porównania.
Stań tutaj może, o. Będzie fajnie widać. Fajnie to już wygląda, jak gdzieś w krajach śródziemnomorskich. Pomachaj jeszcze na koniec, Andrzej.
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich.
Palmiarzy, bananiarzy, bambusiarzy. Kogo tam jeszcze?
<laughs> Tak jest. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.